Dziś spotkaliśmy się w studiu Co Nieco na warszawskiej Pradze Południe, aby razem z panelistami poruszyć temat nowych technologii i sztucznej inteligencji w branży spożywczej HoReCa. Spotkanie miało miejsce w ramach projektu Food and Design i spotkań branżowych z cyklu Food Working, które organizujemy w ramach projektu co dwa miesiące i każdy temat ma, każde spotkanie ma inny temat przewodni. Tym razem jako temat przewodni wybraliśmy nowe technologie i sztuczną inteligencję ze względu na to, że widzimy na co dzień w naszej pracy, jak, jak bardzo szybko rozwija się technologia i jak bardzo duży wpływ ma na to wszystko, co dzieje się wokół nas. Dlatego też zaprosiliśmy panelistów z topowych marek w Polsce, którzy są wyspecjalizowani w tej, w dziedzinie sztucznych, sztucznej inteligencji i nowych technologii, aby opowiedzieli nam o tym nieco więcej.